Einar jest?
Nie ma go. Ja zarządzam dzisiaj znów.
Słuchaj, sorry za wczoraj.
A chociaż kawka wypita z Henrym? Jak ze mną nie mogłeś?
Prawie, prawie. I jakby wiesz, ogarniemy coś jeszcze. Pójdziemy, ale to jak trochę mi się życie uspokoi.
Tak. Nie wiem, muszę zobaczyć na aplikacji.
Sprawdź, ja już zaczynam coś hachmęcić. Dawno mnie nie było w robocie, więc muszę trochę popracować.
Jedna z warzywami, jedna z mięsem.
Dobra. <clears throat> Nic się nie martwcie. Klienteli dużo. A czemu twój tata nie przychodzi teraz?
Wyjechał załatwić sprawy dotyczące pizzerii. Próbuję to jakoś jeszcze
Okej.
Buongiorno
lepiej odratować.
Dobry.
klienci, dzień dobry, buongiorno.
Dzień dobry.
Co ty Puść mnie.
Mua, mua, dzień dobry.
Lola, nie ma mnie jak coś, jak coś...
Ty, Kolo, pracuje tu niejaki
Co?
<clears throat> Cii, nie ma.
Rico.
Dobra.
Tak.
O nie, widzowie.
Tak, szukamy.
Jak? Jeszcze raz?
A w czym możemy
No, słyszałem, że potrzebuję dobrego noża do roboty.
Może pan mi nie robić zdjęć tak bliska?
To przyniosłem siekierę.
Proszę tą siekierę odłożyć.
Ja muszę, bo mi szef kazał.
Mamma mia.
Gdzie on to jest?
Nie mogę się
Jest tu
Tutaj szef, proszę.
odwrócić.
jakiś Rico?
A tu żadnego Rico nie ma. Ja nie znam nikogo takiego.
Ty!
Ej, ej, ej! Nie, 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 bo ci przypierdolę tym!
Ty, co ty? Tak?
Przestań! Odejdź ode mnie!
Ej, ej!
O, mamy go, mamy go.
Odejdź ode mnie,
Nagrywaj to, Balton.
Co tu się dzieje?
powiedziałem! Powiedziałem!
Nagrywaj to, Balton.
Nie nagrywaj mnie, no kurwa!
Nagrywam, nagrywam.
Słuchaj, to jest mocniejsze.
No.
Siekiera czy drewno?
No dobra, sprzedałem, ale to mój kolega sprzedał, no to panie, no, każdy chce zarobić.
To słuchaj, a jak kolega skoczy z okna, to ty też skocz.
Nie wiedziałem, że jest fejkowe. Nie, no nie rób mi pan krzywdy, no cholera, myślałem, że...
Gdzie jest ten kolega?
Nie, bo mi się...
Gdzie jest ten kolega?
Nie, ale chwila, tu nikt nikomu krzywdy nie robi.
Gdzie jest ten kolega?
Ja zrobiłem krzywdę tej podłodze, póki co.
No właśnie.
No i pan mi za nią zapłaci. Tak?
Ale weź się lala nie wpierdalaj.
Słuchaj, Lolitka, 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 słuchaj, zdjęcia stóp to ja sobie mogę na tylko fanach kupić.
Ty się nie wpierdolaj, wypierdolaj z lokalu. Słucham.
Nie potrzebujecie w tej rozmowie, bo tu gadają mężczyźni.
Na pewno nie moi.
<laughs> Lola, proszę cię, dla twojego dobra.
To jest mój lokal. Będę tutaj, bo jesteście w moim lokalu.
A to jest moja siekiera.
A to jest mój aparat.
Gówno mnie to obchodzi.
A to jest mój zawodnik MMA. Mieszane sztuki walki.
Tak, ja się będę kurwa majtorem.
Tak?
Nie no, co ty robisz, bo ci, ej, przypierdolę tym.
To teraz mamy 2v2.
Przecież jak ty się zamachniesz, to ta chuda kita ci się połamie na pół.
Coś ci zrobili? Coś ci zrobili?
Kurwa. Kurwa. Nic mi nie zrobili, ale mnie... Wkurza mnie to, no.
Mamma mia.
Lola, przepraszam, ja przepraszam, no nie wiem, jak ja ci to mam wytłumaczyć, no Labubu sprzedaliśmy my tu gadać, no.
Rico, czy ty możesz na chwilę na zewnątrz?
Co?
Proszę cię.